Może trochę bardziej będę tutaj spinał gacie, żeby nic mi... Fuck! Żeby nic mi się tutaj nie stało. Nie! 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 <laughs> No dlaczego nie mogę podskoczyć? Fuck! Okej, siemanko ludziska, ja jestem Enzzi i dzisiaj witam was na kwadratowym hardkorze, czyli serii single player, która będzie opierała się na tym, że będziemy grać sobie na trybie hardcore. Zetnijmy sobie szybko drzewo, bo kuźwa już ciemno się robi. A jak zginę, to będzie naprawdę lipa, bo w pierwszym odcinku zginąć, tym bardziej <laughs> jeszcze, kurczę, na trybie hardcore, to by było coś tragicznego. Zetniemy sobie szybko drzewo i musimy znaleźć jakieś bezpieczne miejsce. Nie chcę, kurczę, nie chcę, kurczę, mieszkać w jakiejś jaskini, bo to jest ni cholery bezpieczne, bo tam cały czas będą jakieś stwory mi wyskakiwały. Chciałbym zamieszkać na jakimś takim odludzonym miejscu, kuźwa, już się tutaj boję. Jeszcze coś mnie tutaj zaraz <laughs> zabije. Okej. Mówiąc o jakimś takim, kuźwa, odludnionym miejscu, bo tam szkielet, nie będę tam <laughs> przechodził. O jakimś odludnionym miejscu mam na myśli coś ala... Fuck! Fuck, won! Coś ala ma... No nie, jeszcze tam mały popie, kurczę, po... Fuck, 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 nie! Nie! Za dużo, kuźwa. Dobra, idziemy na tą wyspę. Właśnie coś takiego chciałem ogarnąć, żeby zamieszkać na wyspie, żeby być tak oddzielonym od tego całego tej świata i tych choler. Ja tam do lasu na pewno nie będę wchodził. Mędy jedne. Dobra. <clears throat> Przeróbmy sobie to na craft box. Zróbmy sobie mieczyk, od razu ja tutaj nie będę. Coś słyszałem.
Cały czas tłukło, ale to tak tłukło.
Może i nie? Okej. Zróbmy sobie craft box i szybko potrzebuję kamień, żeby zrobić sobie <laughs> kamienny miecz. Ja z tej wyspy się nie ruszam, dopóki się ciemno zrobi. W ogóle dlaczego, ziomeczki, mi się tak szybko ciemno tutaj zrobiło? Dobra. Gdzie jest stone? Ja chcę kamień. Kamień, it's my life. <clears throat> Kurczę, jak tu ciemno. Dobra, nieważne. <laughs> Dobra, starczy, wychodzę stąd, bo to jest... Nie dość, że nic nie widać, to kurwi jak z murzyńskiej chaty. Nie będę tam siedział. Z czego wiem, to w wersji 1 <clears throat> A to jest ten squid. W wersji 1.7, gdy sobie staniemy pomiędzy tymi takimi wysokimi liśćmi, to niby nas nie widzą. Więc takich liści sobie zaraz <laughs> sobie nazbieram, będziemy z tym chodzić i się chować za tym. Dobra, ziomeczki. Niech już dzień nastanie, już nie chcę w nocy latać. No nie! Kuźwa! Ile ich się tu zbiera? Won. Ile ty będziesz mi zabierał? Albo nie, nie będę sprawdzał, jeszcze mnie zabije. Fuck. Tu szkielety, <laughs> trzy szkielety, zombie, jak ja nie mam tutaj szans, żeby przetrwać. Nie będę się zakopywał tutaj gdzieś w ziemi. <laughs> Musimy tutaj uciec, bo oblężyli mi całą tutaj wyspę moją. Nie, do nich nie podchodzę. Idziemy tam. Tam jest creeper, tam nie idziemy. Dobra, chodźcie. Znaczy chodźcie, ja sam tutaj chodzę. Fuck, jeszcze Enderman, nie. Jeszcze mi się żarcie skończyło, jak tutaj szybko foodbar leci. Kurczę, ja myślałem, że jak zacznę sobie tej serię, to będzie miło, tak kurczę. Może trochę bardziej będę tutaj spinał gacie, żeby nic mi... Fuck! Żeby nic mi się tutaj nie stało. Nie! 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 <laughs> No dlaczego nie mogę podskoczyć? Fuck! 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 Nie! Nie! Wypieprzać. Nie! No nie! Kurczę, szybko muszę wykopać dziurę w ziemi. Nie! Nie! Fuck! Piasek! Bezpieczny. <laughs> Co się tutaj dzieje? Powiedzmy. Poszedł sobie już? Albo nie, zamknę, bo idzie! Coś mu w kościach szczela. Ale to jest ciemno. Kuźwa. Fuck! Dobrze, że nie strzelił. A czekajcie, wykopmy tu. Wykopmy ten. <gasps> Fuck! I co ty skubany, ty nie wejdziesz tutaj, co mendo ty? No chodź tutaj, co taki twardy byłeś, co? A, to cię mam, ty. Co, a miecz mam, a będę bił go łapką. Dawaj kości. Szybko, okej.
Fuck. Coś tu idzie już z... Ale ile ich tutaj się nagle narespiło? Ja myślałem, że w trybie hardcore zmienia się tylko to, że po zginięciu nasz save się usuwa, a nie kuźwa, że tu jest taki hardcore po prostu. No nie wiem, będę musiał ochotę iść spać. No ale tak na kamieniu? Przecież to zimno. Będzie mnie ciągło od podłogi. Potem plecy bolo. Korzonki. Tak się nie da. A wyjście stąd? To głupi pomysł. Nie wiem, co mam zrobić. Robimy podkop. To jest najlepsze wyjście. Nic innego już tutaj nie zdziałam. Musimy zrobić podkop. Dobra. Teraz tak. Tam jest woda. Kopiemy tutaj głęboko. Trzeba wejść trochę. Tyle powinno starczyć. Mam nadzieję, że nic mnie tam nie zaskoczy. Okej. Fuck. Musimy zrobić jeszcze głębiej podkop. Coś idzie. Dobra, tu sobie ogarnę, gdzie on jest. Już tam czyha na mnie, słyszą moje plany. Kuźwa, mogłem szeptać. Co to jest? A to świnia. Czajcie, myślę, że to villager, taki mindfuck mały miałem. <gasps> Nie! O fuck! Jedno serce. O fuck! Niech przyjdzie dzień, niech one się spalą, ja stąd nie wychodzę. Koniec! Foch. Mamy jakieś małe światło. Powiedzmy tutaj. Niech tam świeci, mam nadzieję, że nic tam nie wejdzie. Ale kuźwa, słyszę wszystko. Jest zombie, jest szkielet i co najgorsze, jest świnia. Fuck, jak to odkopię, to będzie wyjście na dwór, bo tu już jest trawa chyba, widzę. Chociaż jest ciemno, ale no widzę, widzę. Chucha. <laughs> Niech będzie dzień już, proszę. Czemu nie ma dnia? Dobra, robimy podkop dalej. Chociaż nie wiem, czy warto. Fuck, już słyszę. To już jest woda. I tutaj gdzieś już stoi. <laughs> A miało być tak pięknie. Ale zombie wydaje dziwne odgłosy, takie... Nie wiem, czy to słyszę. A nie, to mój pies. A pal to się to macie za swoje, te mędy jedne. Tak fajnie wam było tutaj nade mną stać, co? To macie teraz. Cholery. Okej, on się spalił. Jeden się kąpie chyba. Powiedzmy, że napuszczę tutaj trochę wody. Fajnie było, gdyby tutaj zombie spłynął, powiedzmy, nóżkami i bym go tutaj sobie tak zaciapał.
Mam nadzieję, że będę bezpieczny. Fuck. Nie, nie będę bezpieczny.